Cześć, jesteśmy dzisiaj w Parku Ireny Jarockiej, nieopodal urokliwej nieruchomości, która z pewnością Was oczaruje. Zapraszam do środka. Z tej strony mamy przestronny salon z aneksem kuchennym. Zastosowanie nowoczesnej koncepcji przestrzeni sprawia, że jest to miejsce naprawdę wyjątkowe. Z salonu wychodzimy na narożny balkon z widokiem na korony drzew. Tuż za ścianą mamy kolejne pomieszczenie, które można zaaranżować według własnych potrzeb. Na końcu korytarza znajduje się sypialnia, która z pewnością zapewni Wam zasłużony odpoczynek. Łazienka w kolorach szarości i jasnego drewna została wyposażona w wannę. W holu znajduje się wejście do składziku. Jak widzicie, to miejsce oferuje wiele zalet, cicha okolica, możliwość aktywnego spędzania czasu na świeżym powietrzu. Bliskość Parku Ireny Jarockiej, pełna infrastruktura handlowo-usługowa oraz tuż obok pętla autobusowa Winnica. Nie przegapcie szansy, by zamieszkać w tym wyjątkowym miejscu, gdzie przyroda i komfort spotykają się w idealnym połączeniu. Jeśli jesteście zainteresowani tą ofertą, zapraszam do kontaktu.